Hejka. Przy jeździe motocyklem bezpieczeństwo powinno być na pierwszym miejscu, więc jak ja kupiłem tę maszynę, to jedną z pierwszych rzeczy, którą robiliśmy z kumplem, to była natychmiastowa wymiana przednich przewodów hamulcowych na stalowe, w oplocie stalowym Hela, bo te, które były z poprzedniego właściciela, to były gumowe i były tak stare, że po prostu pęczniały w oczach, jak się naciskało klamkę. To była masakra na tym jeździć. Ale jak wiadomo, zawsze są jakieś przeciwności natury finansowej. W moim przypadku było to, że jednak trochę tam do zrobienia było, plus jeszcze był wydatek zakupu motocykla. I zrobiłem tylko przednie przewody hamulcowe i sobie tylny przewód hamulcowy zostawiłem na później. W międzyczasie wymieniłem zacisk na taki od Fazera 1000. I ten zacisk jest bardzo fajny, ale przewód został taki. Ja nie wiem, ile on ma lat. Służył mi dobrze teraz przez półtora roku, ale stwierdziłem, że jeszcze ostatnia rzecz, która mnie tutaj denerwuje przy moim motocyklu, to jest fakt, że tu jest ten gumowy przewód i postanowiłem sobie kupić przewody HEL też na tył. Trochę czekałem na ich dostawę, bo to się robi na zamówienie. No i w końcu przyszły. W środku jest jakaś tam instrukcja co do tego, jak się montuje. Powiedzmy, że jest w miarę ok, chociaż kilka szczegółów w niej brakuje. Mogłaby być lepsza na pewno. A sam przewód przychodzi zarobiony, gotowy do zainstalowania, z osłonami gumowymi na mocowania, żeby się nie przecierał od wibracji. I oczywiście z końcówkami, z miedzianymi uszczelkami, żeby to się ładnie uszczelniło, tak? I co do tego potrzebuję, to jest... Już raz coś takiego robiłem przy tym, jak montowałem ten zacisk, bo zacisk wymieniałem oczywiście razem z przewodem i trzeba było wtedy to odpowietrzać. No a teraz przy wymianie przewodu to zabawa jest cała od nowa, ale w sumie to nie jest źle, bo przy okazji wymienię płyn hamulcowy. Tu jest jedna rzecz, płyn hamulcowy się wymienia co 2 lata i teoretycznie niektórzy powiedzą, że jak jest butelka otworzona, to też po 2 latach jest do wywalenia. Tak uważam, że jest nie do końca, chociaż są różne szkoły. Generalnie płyn tak od samego stania się według mnie za mocno nie psuje, bardziej mu szkodzi łapanie wilgotności. On super pije wilgoć i na tym się psuje i w przewodach jak łapie wilgoć, to właśnie na tym polega to, że traci parametry. Jeżeli butelka jest szczelnie zamknięta, to jak na mój gust on aż tak mocno tak właściwości nie traci. Ja zamierzam użyć dalej tę butelkę, którą otworzyłem te półtora roku temu. Wymienię płyn, który jest teraz w układzie. Ten płyn jest w niezłym stanie, mi się wydaje, ale zobaczę, jak upuszczę.
I co do tego potrzebuję? No super ekstra zestaw do wykrwawiania hamulcy, czyli dwie rurki pasujące na niple, czyli na cycki do odpowietrzania, strzykawki do odprowadzania i jakiś zbiornik na stary płyn hamulcowy. Tak wygląda płyn, który ściągnąłem jakiś czas temu, go nie wylałem, nie wylewam do gleby ani do ścieków, muszę gdzieś to zutylizować. Jak widać, jest bursztynowy. Nowy płyn jest taki, jak tutaj widać w zbiorniku, jest jasny. I co do tego potrzeba? No, klucz imbusowy, piątkę do odkręcenia tej osłony i takie rzeczy. Oprócz tego dwa klucze, przynajmniej w przypadku Fazera. Jeden klucz, ósemka do cycków. Cycki są tutaj. Jeden i drugi. Na każdy zacisk jest jeden. I dwunastka do odkręcenia zacisku w razie gdyby tutaj się nie dało tego ściągnąć. Ta dwunastka też w Fazerze pasuje na końcówki węża. Pierwsze, co trzeba zrobić, żeby się za bardzo z tym nie certolić, to jest strzykawką tutaj ze zbiornika wyrównawczego odciągnąć nadmiar, bo to, co jest w wężu, tego nie wyciągniemy, a trzeba wypompować całą zawartość węża, żeby się nie zasyfiło. Trzeba osłonić lakier, bo płyn hamulcowy niszczy lakier, rozpuszcza go. Czyli tak, najpierw odsysamy tutaj zawartość tego zbiornika strzykawką, starając się nic nie poplamić, a potem trzeba odkręcić, trzeba założyć wężyk na cycek i podstawić jakiś zbiornik do zbierania syfu. Odkręcić cycek, żeby zaczął puszczać i trzeba pompować. I trzeba pompować tak długo, aż wyleci wszystko z tego układu. No i wtedy można zacząć rozkręcać. I tak będzie kapało, więc ja ten dywan zaraz odsunę. Ale no mniej niż jakby się miało wszystko wylewać. No i potem trzeba przykręcić nowy wąż. Czyli ja teraz najpierw wykrwawię ten układ i zdemontuję stary wąż, żeby przygotować do zamontowania nowego. Zbiornik na górze jest opróżniony strzykawką, pusty. Zostawiona guma, żeby nie wpadał syf do niego. Czyli teraz tylko w wężu jest płyn. Jak widać, tutaj na cycki są nałożone przewody. Jest ten cycek jest zluzowany oczkiem, teraz będzie się łatwo tym obracał. Ja go po prostu odkręcę i zacznę pompować pedałem, aż przestanie wylatywać płyn, zacznie lecieć powietrze. Potem jeszcze sprawdzę na tamtym to samo. I jak przestanie lecieć płyn, będzie samo powietrze leciało, to wiadomo, że układ jest pusty i można odkręcać wąż. Dobra, spuszczony jest płyn z układu. Jak widać, cycek się jeszcze rusza trochę. I tu odczepiłem końcówkę węża na dole, żeby mi to wszystko spłynęło. Ważna sprawa.
Wkręty są takie same, zakładam. Jak nie będą, to nie będę mógł zamontować, ale wkręt jest taki. Jak widać, tu jeszcze jest z tej strony miedziana uszczelka i na drugą stronę przechodzi identyczna. Jak będzie się to montować, trzeba pamiętać, z obu stron trzeba dać tę uszczelkę. Nie dwie z jednej, nie dwie z drugiej, ale z obu stron po jednej, żeby doszczelniły to złącze, żeby tam absolutnie żadne powietrze nic nie mogło przejść, ani pod ciśnieniem nie mógł wyskoczyć płyn z tego, no bo wtedy nie będziemy mieli hamulca. Czyli tu jest odczepione, czekam aż jeszcze trochę z tego skapnie i potem będę odkręcał tu. Muszę to usunąć i tu jest jeszcze mocowanie takie małe, na ósemkę też schodzi, które trzyma wąż przy wahaczu. Tego dużego raczej nie trzeba ruszać. No. Nowy przewód założony, jeszcze nie dokręcony. Przez moment miałem zagwozdkę, którą stroną się go układa, ale jak na mój gust to to jest góra, a to jest dół. Jest jeden knyf, śruby Hela mają właściwy gwint, ale główki mają czternastki, a nie dwunastki. Oryginały są dwunastki, Hela są większe. No będzie łatwiej to odkręcać, dokręcać. To jest już jedna osłona na miejscu. Tu jest ten kawałek, który jest tam zamontowany na wahaczu. Ja go zaraz jeszcze sobie oczyszczę trochę i chwyci tutaj tę gumę. O! I muszę docisnąć te nakrętki. I następna czynność to jest cycek jeden poluzować, nalać tutaj do pełna i zacząć pompować, aż zacznie lecieć. I to jest napełnianie, a potem jeszcze odpowietrzanie układu. Ale najpierw trzeba to wszystko jeszcze dokręcić i zamocować. Wiatr nie pomaga. Jest butelka, strzykawka. Zbiornik jest uzupełniony na tyle, ile się dało. Nawet trochę za dużo dałem, chciałem położyć gumkę, teraz za bardzo nie mogę, bo mi się rozleje. To jest skręcone, to jest skręcone, to jest wszystko zamocowane, już tak jak powinno być. Teraz ten cycek jest poluzowany i to jest podstawowy zbiornik. I teraz po prostu trzeba zacząć pompować. No. Na razie nic nie leci, ja pompuję, ale mam nadzieję, że to widać, że poziom płynu się stopniowo bardzo, bardzo powoli obniża. I on będzie szedł powoli, bo to będzie teraz bardzo powolutku schodziło. Musi wypchnąć powietrze z całego układu. I nawet jak zacznie lecieć płyn, to jeszcze nie jest koniec zabawy, bo trzeba to tak długo przepłukiwać układ, aż przestaną lecieć jakiekolwiek bąbelki. No, a widać, O, teraz idzie szybciej, bo już jest do pompy doszedł płyn pewnie. I trzeba uważać, żeby się góra nie odsłoniła, bo jeżeli się góra odsłoni, to jest po ptakach. O, mamy płyn już na końcu. No to teraz tu muszę dolać. Położę się teraz tu i będę bardzo ostrożnie tutaj wypompowywał, aż przestaną się pojawiać bąble. W momencie, jak już układ jest prawie pełen i chcemy go do końca odpowietrzyć, jak naciskamy pedał, wylatuje płyn, ale jak cofamy pedał, się cofa i zasysa z powrotem powietrze. I tego już w tej chwili nie powinienem robić, robię to tylko po to, żeby pokazać. W tym momencie trzeba zacząć się bawić w zaciskanie cycka, to znaczy teraz jak się upewnić, że się to dobrze zrobiło? Po pierwsze, na razie mam tylko cycek jeden ruszony. Trzeba z obu cycków zrobić tak, jak mówiłem przed chwilą, że naciskamy, otwieramy, zamykamy, popuszczamy, naciskamy. Nie musi przestać lecieć jakiekolwiek tutaj powietrze. I nie może wylatować powietrze oczywiście tutaj górą. Jak sprawdzić, że jest dobrze zrobione? Naciskamy klamkę hamulca. Jeżeli się ugina za łatwo, to jest dalej powietrze w układzie. I tu widzę w tej chwili u mnie, że jest dalej za miękka. Czyli się zrobiły jedna z dwóch rzeczy. Albo w którymś momencie się odsłoniła mi tutaj na górze było za mało i zassało trochę powietrza górą. Albo ja tutaj pokazując, jak to nie robić, jak to nieprawidłowo robić, pozwoliłem, żeby się zassało trochę powietrza tutaj. No i przez to sobie utrudniłem. Pewnie będę musiał zużyć dużo więcej płynu hamulcowego, żeby odpowietrzyć, bo gdzieś ten bąbel teraz mam po drodze. A przy odpowietrzaniu tych układów jest jeszcze ten problem, że kiedy się to robi tą metodą, to powietrze oczywiście cały czas chce wędrować jak najwyżej. Chce wypłynąć na powierzchnię. Więc wypychanie tego w tę stronę jest utrudnione. Da się to zrobić, tylko odpowiednio dłużej się to robi. No i domowy sposób w zasadzie to jest jedyny sposób na zrobienie tego w domu. No ale profesjonalnie w warsztacie ma się do tego aparaturę, która to robi po prostu pod ciśnieniem. Podłącza się na górze wąż, podłącza się spust na dole i się przedmuchuje, czy przepłukuje cały układ i wywala z niego całe powietrze pod ciśnieniem, potem się to zamyka i jest z głowy. A tutaj trzeba pompować oczywiście. Więc ja jeszcze muszę chwilę napompować, tak żeby przestało lecieć powietrze gdziekolwiek i żeby pedał się zrobił twardy. W tej chwili jest haniebnie miękki. On nie ma takiego skoku normalnie. To jest źle. Absolutnie źle.
No. Z prawego cycka już wycisnąłem dosyć sporo, już nie leci w ogóle tutaj powietrze, do zbiornika też nie leci. Więc teraz zrobię lewy cycek. On jest dalszy od zacisku, tak powiedzmy, no, od pompy jest dalszy, tak patrząc po przekątnej, czyli tu jeszcze może być trochę powietrza. Więc przełożyłem tutaj wężyk. Klucz oczkowy przy czymś takim to jest błogosławieństwo po prostu przy tej robocie, więc lepiej kluczem oczkowym niż nasadowym to robić, czy tfu, nie nasadowym, tylko płaskim. No musiałem wziąć większy słoik, bo trochę mi na to pompowanie zeszło. Wężyk, oczywiście wężyk musi być szczelny, to nie powiedziałem wcześniej. Jak jest taka górka, to powiedzmy ułatwia w pewnym sensie zadanie. To znaczy tak, jeżeli dobrze kręcicie, dobrze blokujecie, to nie powinno powietrze się cofnąć. Ale jeżeli tu jest jeszcze górka, która utrzymuje trochę płynu tutaj w tym miejscu, żeby się nie zasysało powietrze, no to to ułatwia, tak? Że jeżeli powiedzmy coś spieprzycie trochę z tym luzowaniem i zaciskaniem, to będzie dobrze. Jedna rzecz, która w zasadzie to nie dotyczy tego techniki wykonywania tego jako takiej, tylko ułatwienie. Ja dyszę, bo jestem zmęczony, bo robię to sam i muszę wykonywać tutaj dziwną akrobację, gdzie nogą pompuję i to muszę dosyć silnie tu przywodzić tę nogę, bo to powinno być tak mocno naciskane, jak się gdy się hamuje, a tak przy tej pozycji jest ciężko to zrobić. No i tutaj muszę luzować, więc takie odpowietrzanie hamulcy to się najlepiej robi z kimś do pomocy, kto po prostu pompuje na komendę i ułatwia nam tę robotę. No ale da się zrobić samemu, jak widać, ja to robię samemu, zawsze to robiłem samemu i da się tak zrobić, ale nie pogardziłbym jakąś pomocą w tym momencie zawsze. Jeszcze są bąbelki. No, hamulec się zrobił twardy. Ja to już spuściłem, to więc opowiem, jak to chodzi. Jak jest górka, to się gromadzi płyn. Tak niech będzie, wtedy jest wężyk uszczelniony. Jak to skończymy, żeby się nie rozlewało, to można uchylić. Wtedy ładnie ten płyn nam spłynie na dół. Oczywiście cycek musi być dociśnięty wtedy. Zdejmujemy. O. Dociskamy cycek. Nie za mocno, bo jak strzeli, to jest po zacisku. Ale też nie za słabo. No, klucz dynamometryczny to jest błogosławieństwo. Muszę w końcu sobie kupić jakiś. Tu warto potem jeszcze to umyć wszystko płynem do hamulców. I uzupełnić poziom tutaj znowu do prawidłowego. Ja tu dolewałem może dwa razy w trakcie tej całej imprezy, dwa albo trzy razy. Normalnie to szybciej idzie. Nie wiem, jak filmowałem, to musiałem w którymś momencie wpuścić powietrze, pokazując, jak się to źle robi. Musiałem wpuścić powietrze do układu i niestety jak jest w dużych bąblach, to wychodzi ok, ale jak się zrobi w takie małe bąbelki, to cholernie ciężko jest to usunąć. No i teraz doleję tutaj płynu.
Docisnę te cycki jeszcze i potem siądę na moto i kilka razy popompuję ten hamulec na maksa. Po wytarciu wszystkiego na sucho będę obserwował, czy gdzieś nie wychodzi płyn. Jeżeli nie będzie gdzieś nigdzie wychodził, to uznam, że jest na razie robota skończona, ale jeszcze nie absolutnie fertig. Nie absolutnie do końca. W układzie dalej może być kilka bąbelków i układ może być lekko nieszczelny, więc to, co teraz muszę zrobić, to jest uzupełnić płyn tutaj w zbiorniku bardzo dokładnie do jakiegoś znacznika, który mi pokaże, ile tego płynu jest w danym momencie. I powiedzmy pojechać 1, 2, 3 razy. Tego już nie będę filmował, wrzucę ten film bez tego, ale pojechać 2-3 razy po to, żeby w trakcie jazdy wstrząsy, ewentualne powietrze, które jeszcze gdzieś tutaj jest, żeby wytrząsły do pompy. Jak ono trafi do pompy, to pompa w trakcie pracy, no niestety część będzie spychała dalej na dół, ale jest opcja, że pójdzie do góry, więc jeżeli mi tutaj się obniży poziom płynu hamulcowego, to wtedy są dwie rzeczy. Albo miałem jeszcze powietrze w układzie, ono wyszło do góry, albo gdzieś jest przeciek i będę szukał tłustych śladów. Jeżeli nie będzie tłustych śladów, to uznam, że po prostu było powietrze, się tutaj wypuściło, ok. Ale dla bezpieczeństwa jeszcze na wypadek, jeżeli to były jakieś takie drobne bąble, coś i poszły dalej w kierunku zacisku, to też te cycki w fazerze na Bogu dzięki są na górze. Czyli jeżeli jeszcze tutaj gdzieś jest jakieś powietrze, to w trakcie jazdy, nawet jeżeli ono tutaj by się wepchnęło dalej, to pójdzie do góry. Czyli powiedzmy po dwóch, trzech jazdach z ostrożnym używaniem tylnego hamulca sprawdzam tutaj poziom, jeszcze raz odkręcam cycki i troszeczkę odpowietrzam, tak dla świętego spokoju. Uzupełniam to już tak, jak powinno być, zamykam i jest skończona wymiana płynu i w moim wypadku też skończona wymiana tych przewodów. Na razie tutaj jest trochę mokrego, ale to jest, wydaje mi się, że to jest <coughs> jeszcze ze zmiany. Ja to zaraz umyję płynem do hamulców, sprawdzę, czy jest wszystko dobrze dociśnięte, tak żeby nie urwać gwintów. Przy okazji sobie sprawdzę, ile mi zostało klocka z tyłu. No a na razie to wydaje mi się, że ten hamulec już... No teraz są trochę bloczki te. A, chodzi, chodzi. Trochę są mocno przyciśnięte przez to całe pompowanie. No i tu zawsze jeszcze trzeba to trochę podpompować, żeby ciśnienie w pompie było, bo wiadomo, że po każdym takim odpuszczeniu to ciśnienie spada. Oczywiście jak się robi tak należąco, to się nie wyczuwa za dobrze tego momentu, kiedy się puszcza na cycku. No ale można to robić jeszcze w taki sposób, że tu się ma rękę, a drugą ręką się pompuje i w tym momencie jak się to trzyma maksymalnie wciśnięte, jak się tutaj popuści na cycku, to czuć, jak ta ręka się zapada, po prostu jak ten pedał się poddaje. I jest takie solidne to opadnięcie i od razu jak on zaczyna lecieć, to zamykamy, żeby nic się ten płyn nie cofnął. No i w ten sposób się odpowietrza.
Jeszcze raz sumując, jak chcemy spuścić, otwieramy cycka na maksa, ściągamy wszystko ze zbiornika, żeby nie przepompowywać wszystkiego, tylko to, co jest w układzie. Pompujemy tak długo, jak długo coś leci. Potem jeszcze można dolać trochę świeżego płynu, na przykład można też zrobić taki myk, że opróżniamy to ze starego płynu, dolewamy nowego płynu tutaj i pompujemy tak długo, aż coś leci. Wtedy jest też ta opcja, że ten układ się przepłucze zupełnie ze starego płynu, chociaż to już jest taki overkill. Jak jest opróżniony cały układ, to nalewamy na górze pod korek, pompujemy, aż zaczyna lecieć świeży płyn, jasny, i wtedy zaczynamy robić tę całą akcję z zamykaniem, odmykaniem cycka, ułatwiając sobie zadanie, trzymając wężyk do góry. Jest jeszcze jedna metoda, w zasadzie wszystko jest tak samo, tylko z tą różnicą, że przy wymianie oczywiście trzeba opróżnić układ z płynu, ale jeżeli nie robimy wymiany układu, chcemy tylko wymienić płyn hamulcowy, to łatwiej i możliwe, że bezpieczniej jest zrobić to nie opróżniając go tu zupełnie z płynu. Oczywiście zawsze się nam trochę tego płynu wymiesza i no, możliwe, że to tam dłużej potrwa, ale jest mniejsze ryzyko wtedy powietrza w układzie. I wtedy robimy to w ten sposób, że sobie otwieramy oczywiście górę, na cycki montujemy też wężyk, odkręcamy cycka i zaczynamy pompować, cały czas uzupełniając płyn na górze. I to jest tak, jeżeli mamy stary płyn hamulcowy, to będzie widać różnicę. Będzie wychodził bursztynowy albo wręcz brązowy. Jak dojdzie nowy do cycka, to będzie jasne, no i wtedy wiadomo, żeśmy przepłukali układ. Jak jest w miarę nowy płyn, no to to jest trochę trudniej, ale powiedzmy, jeżeli przyjmiemy, że dwa razy przeleci cały zbiornik od góry prawie do zera, no to raczej z całego układu żeśmy wypłukali syf. I wtedy jest ten plus przy takiej metodzie, czy przy takim wariancie, że jest mniejsze ryzyko, że się zapowietrzy, bo jeżeli tu jest cały czas pełne, a tu mamy dobrze wąż założony i dobrze zaciskamy, puszczamy, to no praktycznie ryzyko wejścia powietrza do tego układu jest minimalne, a w momencie, w którym opróżniamy układ, no to jest 100% pewności, że to powietrze będzie i potem trzeba je usunąć. Przy wymianie układu zawsze powietrze będzie, więc się trzeba więcej tutaj namęczyć. Ale mówię, można to zrobić nie spuszczając płynu w całości, czyli nie wpuszczając powietrza do układu, tylko przepychając nowym płynem stary i wtedy najwyżej się tam w jakimś minimalnym stopniu gdzieś na końcu wymiesza, ale to wtedy można przepłukać więcej i też jest z głowy. No i na dzień dzisiejszy mam to skończone. Dolewam tutaj płynu, usunę te zabezpieczenia, sprawdzę łącza, potem jeszcze przepompuję, czy gdzieś mi nie cieknie. No a potem przejadę się 2-3 razy i po tym przejechaniu 2-3 razy sprawdzę, czy cokolwiek ubyło i jeszcze leciutko odpowietrzę tutaj. Ale naprawdę takiej ilości płynu to nie pompowałem od dawna, więc już naprawdę takie naprawdę drobne jakieś bąbelki widziałem, jak wyskakiwało, potem przestało cokolwiek wyskakiwać, więc myślę, że będzie dobrze. I tyle w tym filmie.
Aha, PS. Młotek i pilnik były tylko po to, żeby trzymać ten papier na miejscu, bo wieje jak diabli. Niech nikt przy hamulcach nie próbuje ten dobijać nakrętek młotkiem, czy robić coś pilnikiem. One były tylko jako odważniki. Absolutnie nie były używane przy całej tej zabawie. Nara.